Okej, ja nie wiem, może powinienem bardziej reagować właśnie tak zgodnie z założeniami, jak myślisz? O, wow, ależ to była sekwencja emocjonująca. Uff, jeszcze muszę się uspokoić, żeby <clears throat> odzyskać oddech i tętno. Uff, jak go usłyszałem, jak ta paszcza nagle zaczęła Stay with me. O, dobra, nie mogę. Ale może uff, jak już tyle przeszedłem, to muszę iść dalej. Dobra, okej. Uff, strasznie tu ciemno. Aha. Co to, szafka? A, to paszcza.
What? No.
Nie.
No!
A! Szybko biegnij. Nie! Nie! A! Zamknięte i on tu idzie! On tu idzie! Jak to wstrzymaj oddech? A! <laughs> Nie, tylko no. <laughs> Próbowałem bardziej na poważnie podejść do gry.
Poważnie.
<sighs>